Ponownie jesteśmy na lokomotywie EU07 z elektryką 303E. Mamy otwartą szafę WNA, dzięki czemu mamy sterowanie na zimno. Niekiedy konieczne jest sprawdzenie działania wyłącznika szybkiego. Z tego względu, że załóżmy w trakcie jazdy samoczynnie nam się wyzwala i nie jest to spowodowane zadziałaniem, załóżmy, przekaźnika różnicowego, czy może innych zabezpieczeń. Niestety w trakcie sterowania na zimno on się nam nie załączy. Co należy zrobić, żeby to zmienić? Otóż w szafie WNA, wchodzimy do szafy WNA, znajduje się przekaźnik PZN. Używając kartki papieru, w tym przypadku złożonego biletu SKM Trójmiasto, rozwieramy styki przekaźnika zanikowo-napięciowego. Dobrze. PZN mamy rozwarty. Następnie idziemy do przedziału maszynowego i na ramie pneumatycznej rozbieramy styki wyłącznika ciśnieniowego pantografu. Oczywiście niezastąpioną rolką od taśmy. Wracamy do kabiny i z pulpitu załączamy WS-a. WS nam trzyma. W tym momencie mamy możliwość sprawdzenia działania wyłącznika szybkiego oraz otwierając jedną z bocznych szaf, tutaj konkretnie te oto drzwi, można tak to ująć, możemy dostać się do drabinki styków pomocniczych WS-a, które będą tutaj na dole, i sprawdzić ich działanie, czy przypadkiem któraś ze sprężyn nie jest, załóżmy, już bardzo wyrobiona, przez co styk na jakichś tam wertepach, powiedzmy, nie puszcza. Także to jest metoda na zamknięcie WS-a na zimno. Podparty PZN.
Oraz wyłącznik ciśnieniowy pantografu. O czym trzeba bezwzględnie pamiętać, to aby usunąć materiał izolacyjny pomiędzy styków PZN-a. Jest to bardzo ważny przekaźnik na lokomotywie i bezwzględnie musi on zostać w takim samym stanie, w jakim go zastaliśmy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zamykanie WS-a na zimno.